W marcu Staromiejska Biblioteka zaprosiła swoich czytelników na spotkanie z kolejnym niezwykłym gościem. Tym razem do Starego Miasta przyjechał Bogusław Wołoszański.
Spotkanie z Bogusławem Wołoszańskim przyciągnęło do Starego Miasta wielu fanów programu Sensacje XX wieku i ludzi zainteresowanych historią. Wołoszański przyjechał na zaproszenie Staromiejskiej Biblioteki, choć pojawił się w naszym regionie właściwie przez zabawną pomyłkę.
No, na początku była anegdota, dlatego że kiedy pani do mnie zadzwoniła i mówiła, że Biblioteka Stare Miasto zapraszają mnie na spotkanie, to ja oczywiście bardzo chętnie i bardzo szybko przyjąłem, bo wiedziałem, że na Stare Miasto to jadę 40 minut od siebie z domu. Dopiero potem się okazało, że to jednak jest inne Stare Miasto. <laughs> No ale już nie zostało mi to darowane, nie zostało mi odpuszczone, także do Starego Miasta przyjechałem.
Mieliśmy zatem sporo szczęścia, bowiem Bogusław Wołoszański przyznał, że ze względu na ogrom pracy niechętnie wyjeżdża na spotkania poza Warszawę. Stwierdził jednak, że spotkania poza stolicą, na które udaje mu się wyrwać raz na kwartał, mają większy urok, a rozmowy z ludźmi są inspiracją do pracy.
To jest pani, która przekazała mi nagrane wspomnienia warszawskiego Robinsona. Mówi, jak pan posłucha tego, co ten człowiek przeżył po powstaniu, gdzie się tam ukrywał w ruinach Warszawy, to jest w ogóle niewiarygodne. Nie wiem, może powstanie książka, może powstanie scenariusz.
Programy i książki Bogusława Wołoszańskiego sprawiły, że historią zainteresowało się wielu ludzi, nawet tych, którzy od niej stronili w szkole. To zdaniem Wołoszańskiego wina systemu nauczania.
Jesteśmy w XXI wieku i nie możemy stosować metod XIX-wiecznych, że tylko książka, stalówka i kałamarz. No, a w rezultacie do tego się sprowadza historia, w szkole do tego się sprowadza. Podręcznik historii i wkuwanie pusto brzmiących nazwisk, nazw i dat, które ulatują z głowy natychmiast, a całkowity brak mechanizmów. Historię XX wieku naprawdę można wyłożyć w ciągu 2 godzin, jeżeli wyłoży się mechanizmy tej historii. Jeżeli ci młodzi ludzie, siadając do nauki historii, będą wiedzieli, czemu to służyło, dlaczego tak się stało, co się stało, a nie kiedy, gdzie, kto, bo te szczegóły są po prostu niepotrzebne.
Podczas spotkania w świetlicy w Starym Mieście Bogusław Wołoszański opowiadał o projektach filmowych i o pracy nad kolejną książką.
Powstaje książka o polskich zwycięstwach, dlatego że pomyślałem sobie dość tych klęsk, dość tego kompleksu klęski. Ja myślę, że ten kompleks klęski wrześniowej właściwie jakby ciągle, ciągle, ciągle trwa, no bo on był bardzo hucznie podtrzymywany przez całą propagandę przez pół wieku. Polska słaba, Polska głupia, Polska nędzna, chłop zapałki na czworo, kawaleria z szablami na czołgi. To tak wpajano w nas. Od 20 lat nic się nie robi, żeby jakby zmienić ten obraz. Więc powstaje książka o polskich zwycięstwach. A na pomysł tej książki wpadłem w brytyjskiej fortecy Eben-Emael. Bardzo Państwu polecam, jeżeli będziecie w północnej Belgii. To jest koło Maastricht, mówiąc krótko. I to jest forteca ukryta 25 metrów pod ziemią. Na ziemię wystawiła tylko betonowe bunkry. Gigantyczna. Tunele podziemne mają 7 kilometrów długości, magazyny, koszary, kuchnie, szpital, wszystko. Nie do zdobycia. Było w tej twierdzy 800 żołnierzy belgijskich, kiedy 10 maja 1940 roku przyleciało tam 80 komandosów niemieckich. Wylądowali szybowcami na łące, na górze jakby tej twierdzy. Po 24 godzinach 800 żołnierzy belgijskich wyszło z rękami do góry. Ci Niemcy to mieli szczęście na tyle, że już zdążył do tych 80 akurat dobić batalion, czyli około 200 żołnierzy, bo w przeciwnym wypadku tych 80 by nie ogarnęło tych 800 chłopa z rękami do góry. I wtedy jak sobie pomyślałem, że my mamy w naszej historii coś zupełnie innego, bo jest Westerplatte, gdzie proporcje były całkowicie odwrotne. 200 żołnierzy, w sumie około 200 żołnierzy i 3,5 tysiąca atakujących, samoloty, a okręty, pancernik i 7 i żadnych umocnień. Skrawka betonu, jeśli nie liczyć tych wzmocnionych piwnic. Skrawka betonu. I ci ludzie wytrzymali przez 7 dni. Czy to nie jest zwycięstwo? Jest zwycięstwo. Głupotą jest obrażanie ich i mówienie, że tchórzyli, że chciał się poddać dowództwa. To jest głupotą. Wobec bohaterstwa tych ludzi przez 7 dni przeżyli piekło. Walący z odległości 500 metrów pancernik, którego podmuchu strzału drzewa się gięły. To trzeba przeżyć, to trzeba zrozumieć. Kiedy nad głowami tych 200 ludzi przylatywał pocisk, który leci jak pociąg ekspresowy. On nie leci w ciszy, tylko to jest wycie pociągu ekspresowego dudniącego na moście. Co chwilę im takie pociski nad głową przylatywały. Oni 7 dni wytrzymali. I bronili się, i obronili. Niemcy nie zdobyli, nie wdarli się. Oni zrezygnowali wtedy, kiedy nie mieli wody, nie mieli lekarstw, nie mieli amunicji. Więc to jest ta wielka historia i to jest wielkie zwycięstwo. O tym piszę książkę. <laughs> Chciałbym, żeby była we wrześniu.
Bogusław Wołoszański przez ponad 20 lat prowadził program Sensacje XX wieku. Powstało około 1000 odcinków. Prowadził też wiele audycji radiowych, publikował w prasie, napisał także wiele książek przedstawiających mechanizmy polityczne i gospodarcze XX wieku. W 2006 i 2007 roku na podstawie jego scenariusza powstał 13-odcinkowy serial Tajemnica Twierdzy Szyfrów dla Telewizji Polskiej, który już wkrótce będzie miał swoją kontynuację.
Konkurs Dziedzictwa Kulturowego w gminie Stare Miasto to już tradycja. Zawsze budzi on niemałe emocje wśród pań, bo to właśnie one biorą w nim udział. Tym razem kobiety z kół gospodyń wiejskich przygotowały najpiękniejsze koszyczki wielkanocne.
Jak zrobić wyjątkowy koszyczek wielkanocny, wiedzą dobrze panie z koła gospodyń wiejskich w Barczygłowie. To właśnie one zwyciężyły w 11. konkursie dziedzictwa kulturowego w kategorii Najpiękniejszy koszyczek wielkanocny w gminie Stare Miasto. Swoje koszyczki do konkursu zgłosiło 14 spośród 15 kół gospodyń wiejskich działających na terenie gminy. Jury oceniało te małe dzieła sztuki według z góry określonych kryteriów.
Własnoręczność wykonania, pomysłowość, oryginalność, nawiązanie do tradycji i to, co jest ważne na pierwszy rzut oka, czyli wrażenia estetyczno-artystyczne.
Wszystkie koszyczki zostały przygotowane zgodnie ze staropolskim zwyczajem.
Nie może w nich zabraknąć najbardziej tradycyjnych potraw, takich jak jajko, chleb, baranek, chrzan. Jajko.
Ocet, pieprz, sól, baba świąteczna i zajączek wielkanocny.
<laughs> Tak. Oczywiście zajączek wielkanocny.
No.
Staramy się wykonywać to własnoręcznie, żeby to było... Robimy to dla nas, więc staramy się, żeby to samemu robić, a nie kupować, prawda?
Własny sposób.
Żeby to było jak najbardziej smaczne.
Własnoręcznie wszystko jest przygotowane. W koszyczku znajdują się produkty tradycyjne. Baranek upieczony własnoręcznie, babeczka, wędliny, masełko, sól, chrzan, jajeczko wykonane, ozdobione własnoręcznie. I oczywiście wszystko przygotowane jest w rodzinie, w domu, nic nie jest sztuczne, nic nie kupowane. Kwiatki, bukszpan z ogródka, serwetka własnoręcznie zrobiona, jajeczko szydełkowe też własnoręcznie zrobione, kraszanka ugotowana w cebulce i wyskrobana wzorek, także wszystko jest własnoręcznie wykonane i tak się staramy z pokolenia na pokolenie, żeby to było jakaś tam tradycja.
Panie przyznały, że w Wielką Sobotę z koszyczkiem do święconki najczęściej chodzą dzieci. One też zajmują się malowaniem i zdobieniem jajek.